Siema widzowie, tutaj River F T, a to jest pierwszy odcinek z LEGO Ninjago Cień Ronana. No więc nagrałem tą grę i wow. I ogólnie ta gra słynie z tego yy, właśnie, że ma być głos, ale no właśnie to zrobię lekki, więc zaczynamy tą grę. Okej. Ja gram na telefonie w tą grę. Okej, zaczyna się. Spoko. Okej, gra się zaczęła. To jest nowa seria właśnie, to będzie seria. Normalnie seria. No i... Okej, cutscenka. Tylko nie wiem, czy ta gra ma jakieś polskie napisy, czy coś w tym stylu.
Real stealth.
Tak, tak. Ma polskie napisy.
Better. Everyone remember where we parked.
Ja się koło scenek nie będę odzywał w ogóle. O, co się stało? A, przy przypadek dotknąłem palcem i się scenka pominęła. No niestety. A nie, jednak. Dobra.
Kai, are you sure the magic staff is all the way out here? Yeah, Jen keeps it in his temple, along with a bunch of deadly traps. Great! Apart from the deadly traps. They're bad. What about cuddly traps? Oh, they're fine. Jay, Cole, we should be on our guard. As well as the temple, the whole jungle is probably booby-trapped. Hey, I'm a ninja.
Dobra.
I travel in shadows. I walk unknown amongst my enemies. I command the very lightning. I think I can spot a trap.
Idziemy auto.
See? And I bet you thought I was...
Dobra.
Is there any chance that it's you three who are upside down and that I didn't just step on a trap? Nope. Don't worry, I'll get you down. Try to land on your head.
Fajna ta gra, Filip? Czy głupia?
Okej. Gierka się teraz zaczyna. Więc gramy kolą. Czekaj, co, czekajcie, co ja mam dokładnie zrobić?
Nie. Dzisiaj jutro.
O, ktoś pisze o trzy chwilę.
Okej.
Dobra, okej. Co mam zrobić? Mogę zmienić sobie na Kaja.
Don't hurry, guys. It's not as if we're meant to be stopping a power mad bad guy or anything.
Wow, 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 X D.
To jest.
Mogę sobie tutaj wejść.
Tak, jak widzicie. Też sobie na górę.
Dobra, bierzemy to.
Skocz na górę.
I guess it was a bit much to hope for a ladder here.
Okej. Nie za bardzo fajny ten dom, ale może być.
We can build something.
Dobra, dobra.
W moim
Buduje się.
nie moim miastem. To sobie jeszcze zbudujemy. Wiecie, co sobie zabudujemy?
Dobra, zbieramy sobie kasę. O kurde, kurde. Chociaż nie, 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 dobra. Biorę kola. Na chwilę. O tak zrobię. O kurde. Jak to teraz zrobić? Żeby właśnie to... Aha, spoko, bo tutaj jest ta trampolina. O! Kurde. No nie. Ale zleciałem tym kolem. Dobra, jest, jesteśmy na trampolinie, wow. Trochę mi się dziwnie steruje. A kogo tutaj chyba trzeba? Chyba Kaja trzeba. Ale nie wiem dokładnie, kogo tutaj trzeba. Nie. Chwila, no to może Zane. Nie, żaden z nich, okej. Też sobie będę grał w tą grę poza odcinkami, nie, że tylko na odcinkach.
Is there a way of gradually lowering me? I'll find out.
O, mamy tutaj już, tutaj jak widać. Okej, ale spadł.
I'm gonna take that as no, there wasn't. Whoa!
O, pułapki.
Na przykład
No okej, pułapki.
Oh, hey, you're just like the training machines at the dojo.
to jest idealne miejsce.
Wow, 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 o, ja cię.
Idziemy sobie.
Ej, udało mi się.
It would take the weight of two people to open this stone hatchway. Oh, we need to get ready. I have a healthy appetite.
Aj, ja teraz z Jayem to otworzyć.
Dobra. O, już, już, Kaj. O, ogniem w to. Dobra, nieważne, idziemy.
If the worst they can throw at us is dojo training equipment, this'll be a breeze. Then bad news, because I don't think the dojo has whatever this is. Run!
Matko. Co jest?
Jump over the roots!
A! Matko. Czy oni mnie...
I can slide under that one.
Okej, wyskoczyliśmy.
Now that was more of a workout than we get in the dojo. Yeah, maybe we should ask Sensei Wu to get one of those things for us. Heads up, the session's not over yet.
Okej, czyli przeciwnicy.
I think it's time we showed them some spinjitzu.
Spinjitzu, okej. Wow. Spinjitzu. Wow, o, z nich życie wypada. Ej, ale bardzo fajna gierka. Okej, dostałem jedno życie, tak, jedno serduszko. Wow, zostawcie mnie! Dobra, Spinjitzu. Jay, dawaj ich. O nie, zero żyć? A nie, dobra. Tamten już jest taki trochę ogłuszony. Okej, właśnie ten. Co go piorę.
Chyba tu.
Okej, zaraz wszyscy idą.
To na górę.
I don't see any switches for this one.
Coś sobie pojemne.
Everyone, hide! I got this.
Budujemy sobie.
Okej, teraz Kai.
Hey, you got rocket launchers on there.
Ja mam pomysł na stronę.
Why don't you use them? Scared you'll miss me?
Tą stronę.
Come on, move!
Mam stronę. Budować jeszcze tutaj.
Okej. A nie, jednak nie jesteśmy Kajem.
Jeszcze tutaj. To.
That was close. Yeah. Nice work, Kai. That was really brave, Kai.
Tu.
Trzeba to rozwalić chyba.
Jak tu? To co zrobiłem?
No dokładnie, i teraz tutaj coś zbudujemy.
Switches must be activated by
Budować.
Okej, ogólnie co tutaj mamy?
putting a sword into it. Such as yours, Kai. Kai to the rescue again.
Huh?
O matko, Kaja trzeba za chwilę.
O, to może być. Teraz.
Dobra, więc Kaja wybieramy. Okej, więc Kaj, ty daje swój miecz. Yy, co? Okej, dobra. Yy, nie, chwilę. Yy, Dobra, tylko że jeszcze raz muszę... Jak to było? Dobra, mamy to.
Hey, find something I can climb up there.
Okej, buduję tutaj to. A drabinę dla Kaja. Budujemy. Ej, po pierwszych dziesięciu minutach tej, grania w tą grę powiem, że moje wrażenia są wow po prostu.
But seriously, we couldn't have done all that without you, Kai.
Bardzo fajnie mi się gra.
You're the best. Yeah, you are the best. I agree. All right, enough, you guys. Let's get into Chen's temple and grab that staff.
Okej. Wyspa Chena. Pierwsza misja zakończona jakby. O, to ja tylko. Tylko nie gadajcie, że lochy Chena. Dobra, to jest poziom lochy Chena. Okej. Czyli to jest jak ninja już weszli.
Oh, snakes. Why don't bad guys ever worship kittens? Or muffins? I like muffins. Who doesn't? I'd gladly be attacked by a giant muffin. Come on. It might be scary, but we got a mission to complete. Uh, did that snake just move? And those are the traps I was talking about. Oh, they're poison!
Okej. Czyli jak widzicie, pułapki różne. Walimy. Kai i Kai, Jay i Zane potrafią skupiać swoje energię żywiołów w niszczycielskie promie promienie. Grając jedną z tych postaci, dotknij wroga lub obiektu i przytrzymaj na nim palec, aby wyzwolić potęgę promienia. No, no okej, spoko. Wow.
Raju, kogo tutaj trzeba?
Down in the pillows. We better find a way over.
A, mam zablokowaną tą drogę. Co to jest? Zbudujemy tutaj coś? A, to jest tego speedrunu jakby. Po prostu wbieg... Tak, ja wiem. Speedrun podstawy.
Get ready. Get ready.
Dobra, mamy to. Chodźmy dalej. O. O kurde, ha, za późno, durne kolce. <laughs> Ja nie będę też tak cały czas czytał.
I didn't mean that. I apologize.
Ja nie będę czytał napisów, tak.
Yeah. I think I can stop it.
Ale będę czasem czytał. O Matko Boska.
Meaning to try it out.
No szybko, Jay, co żeś zrobił? O Jezu, to twoja wina.
Come on!
Dobra, już.
Yeah, I knew you'd do it, Kai.
B W S pięć za tysiąc pięćset złotych, kurde.
No, Kai!
Okej, wow. Co tu się dzieje?
A wiesz to e, za samo było? Było B M W za tysiąc pięćset złotych.
Okay.
So many skeletons.
Co? No.
I'm sure they all passed away from old
Kasper. No za...
Nie, chwilę cięcie robię.
age.
Okej, widzowie, sorry za to cięcie, ale już jestem.
Fajnie, nie? A wiesz, żebyś mógł to kupić? Byś mógł to kupić, prawda?
Ja, dobra. Kasperix oczywiście coś mówi.
Drop the crack.
Wow, wow, to, tylko mogę w to walnąć? Czy... Okej. Dotykaj obiektów Lego, takich jak korby, by je podnieść. Dobra, spoko. No tutaj drugie. Dotknij, dotknij korby Lego, a potem wykonuj koliste ruchy, by obrócić uchwyt. Nie wiem. Uchwyt czy tam uchwyt, nie wiem dokładnie. Węże, dobra. Znaczy nie węże, tylko te szkielety, ale szkielety takie też się opłaca rozwalać. Dobra, korby Lego, jakieś tutaj na przykład jest korba Lego, dobra. Bierzemy tą korbę. Bierzemy tą korbę i wsadzamy ją tu. Dobra, wsadziłem korbę. I teraz Kai musi... Okej.
Oh, good, because if there was one thing we were short of, it was bones.
Kręcimy tą korbą.
These ones.
To jest winda. Wow! A, o, dobra, rozwaliłem to, ale teraz zbudujemy taką drabinę z tego. Czy ja tej gry mało oglądałem, ale trochę oglądałem tej gry ogólnie. Jak byłem trochę mniejszy, to tę grę oglądałem. Wow! Lubiałem w nią grać.
Dobra, co tam wszyscy zbudowali?
Nie, no co ja zrobiłem? Kurde, sunąłem się.
To już mamy.
Jay, ty też chodź, co ty?
Jest no,
Kurde. Dobra, idziemy już tam do góry. No dlaczego on schodzi? X D.
mm, to
No o co biega? O nie, dostałem. Dostałem, więc niestety. Po prostu wejdź na ten, na ten skalny występ, przesuwając palcem po ekranie, by przylgnąć do ściany i przesuwać się wzdłuż niej. Dobra, dobra, już to robię. Ja przejdę, a czy Jay przejdzie? Przejdzie. Dobra, rozwalamy to. O kurde. Trzeba utrzymywać równowagę. O matko boska. Co ja zrobiłem? Dobra, tutaj chyba każdy wie, o co chodzi. Ale przeczytam, jak ktoś nie wie. Po prostu wbiegnij na równoważne, równoważnie i przejdź po niej, przesuwając palcem po ekranie. No to pro... O matko boska, coś we mnie strzela. A, aha, super. Ja, trzeba to rozwalić tam. No gdzie? No walnij w to, Kaj. To tym swoim ogniem. No, dobrze. Bo jakim cudem oni się utrzymali tam. Dobra, wchodzisz tu. No jakim... Dobra, walnęło mnie, super. Najlepiej na świecie. Co ja w ogóle robię? Teraz, dobra, dobra. Biegam na to coś. No równoważnie. No. Ja cię kręcę. Super. Tracę kasę, tracę kasę. Tracę te monety. No kurczę, pieczone. Mogę na to wejść? Jest. Udało się. No nie! osiemset pięćdziesiąt monet mi zostało. Super, zero monet mi zostało. Już nie mam nic do stracenia. No to jak? Dobra, widzę, widzimy się po cięciu, jak to zrobię. Jak widzicie, już to zrobiłem. Ale robiłem to długo jeszcze. O matko boska, no. Yy, to sorry, Jay coś tam i nie chyba było napisane. Dobra, tylko że jak ja teraz zginę jeszcze, bo nie miałem, nie będę miał czeka. Dobra. Jay i Nia potrafią naprawiać zepsute obiekty Lego. Stuknij, stukaj palcem w zepsuty obiekt, aby doprowadzić go do porządku. Okej, tylko ogólnie mi się ten znaczek ten. Tutaj trzeba Jaya, tak? Dobra, już się daje Jay. Sorry, Musimy zejść. Dobra. Robisz to, Jay. Naprawiasz to. Ja robię dwadzieścia minut i kończymy odcinek. No bo jednak no już trochę jest. O kurde, to przechodzenie tego. To jest super. Podejdź do ściany, wspinacz. Matko, dobra, wiem, o co chodzi. Co jest, bo się Jay zbagował. Ty patrzcie, X D. Ha, ha, ha. Okej, idę idealnie. Ile ja, co ja mam teraz zrobić? Tędy wyjść? Czy jak?
Time for more Spinjitzu.
O, Spinjitzu, dobra, co robimy?
The inner temple's through there.
Wow, wow, tak skoczyłem, że... Nie! Nie! Wow! Holy shit! Skąd tu się wziąłeś? No może jakoś. Się... Kurde, ciężko jest tam wejść. No ja! Co się stało? Zmienię sobie na Kaja. Bo bardzo lubię Kaja, mega lubię Kaja w Ninjago. No jak? Co jest? Co ja mam? Jak ja mam tam wejść? Ale... No kurde. Nie no, raczej Spinjitzu tutaj nie użyję. Co jest nie tak? Aha, Kaja Spinjitzu, no to nie działa, spoko. Tylko to rozwalę i no kurde. Ale dobra. Jest dwadzieścia minut, więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i elo!